Dzień dobry Państwu, witam serdecznie, Danuta Dąbek, witam Państwa na kanale Na Zdrowie TV, a moimi gośćmi jest Jarosław Niewiadomski i Sławomira Sroka. Witam Państwa, witam Was, kochani.
Witamy.
Zajmujecie się medycyną chińską już od wielu, wielu lat. Stosujecie zieloną żywność, stosujecie same dobre rzeczy. Chciałabym, żebyście podzielili się swoją wiedzą z nami, z naszymi widzami. Przede wszystkim, jaki wpływ suplementacja omega-3 ma na zdrowie człowieka od strony medycyny chińskiej.
A więc medycyna chińska, tak jak wiemy, dba o to, żeby harmonizować nasz organizm. Tak? Medycyna chińska ma działanie, które ma zapobiegać. Tak można powiedzieć fajnie, że w dawnych czasach lekarz medycyny chińskiej dostawał wynagrodzenie za każdy dzień, kiedy pacjent był zdrowy. Jak pacjent zachorował, to wtedy lekarz tego wynagrodzenia nie dostawał, musiał go przywrócić do zdrowia. Ale praca lekarza nie polegała na tym, żeby czekać na chorobę pacjenta, tylko polegała na tym, żeby pacjenta do siebie zaprosić, żeby przeprowadzić diagnozę na podstawie pulsu języka, twarzy i wywiadu i na podstawie tej diagnozy zobaczyć, gdzie są jakieś braki lub nadmiary w organizmie i żeby to uzupełnić tak, żeby cały czas ta hemostaza, czyli ta równowaga w organizmie była podtrzymywana. Po takim zabiegu lekarz wiedział, że może sobie pozwolić na to, że pacjent może do niego przyjść za 2 miesiące albo za 3 i nie popadnie w żadną chorobę. No i w ten sposób pracował na to, żeby pacjent był zdrowy. No, jako anegdotę można powiedzieć, że lekarz cesarza, jeżeli cesarz zachorował, to był ścinany, no bo doprowadził do choroby. Jak się czyta stare księgi medycyny chińskiej, mówi się o tym w nich, że przede wszystkim chodzi o zapobieganie, tak jak z powstaniem. Jeżeli cesarz wiedział, że powstanie się szykuje i nie był w stanie jemu zapobiec, to popełnił błąd, bo jak już powstanie wybuchło, to teraz zniwelowanie tego powstania zawsze niesie za sobą straty. I tak samo jest z naszym zdrowiem, że trzeba dbać o to, żeby nie dopuścić do braku równowagi. I właśnie kwasy omega-3 bardzo dobrze nam tym pomagają, bo tak jak medycyna chińska nie dzieliła żywności, pożywienia na kwas omega-3, czy chlorellę, czy jęczmień, natomiast rozpatrywała je bardziej pod kątem jakby odżywczych tego pożywienia, czyli czy to jest ciepłe, czy to jest zimne, czy to jest rozpraszające, czy ściągające bardziej pożywienie w zależności od potrzeb, jakie wychodziły z diagnozy, takie pożywienie się stosowało. To tak w dzisiejszych czasach wiemy już, że omega-3 jest niezbędnym nienasyconym kwasem tłuszczowym, który przede wszystkim wspiera nasze komórki, czyli wspiera nasz organizm na poziomie komórkowym, a nasz organizm jest zbudowany z komórek. Cały organizm, każdy narząd to jest komórka.
Włosy, zęby, paznokcie, skóra,
Tak, właśnie.
Wszystko to są komórki.
włos, wszystko.
Wszystko, wszystko, cała
Mhm.
Tak, i teraz od tych komórek, jak one są sprawne, zależy to, jak funkcjonuje nasze ciało.
skóra, tak.
Czyli przede wszystkim mitochondrium, czy jest dobrze odżywione, czy w komórce jest odpowiednia ilość omegi-3, czy błony komórkowe prawidłowo funkcjonują, czy ta komórka poprzez prawidłowe funkcjonowanie błon komórkowych jest w stanie łagodnie komunikować się ze swoimi komórkami sąsiadującymi, tak? Czyli jedna komórka, z której zbudowana wątroba, musi współpracować z wszystkimi komórkami, a jeżeli ona będzie zaciśnięta, będzie miała złą pracę i przepuszczalność błon komórkowych, będzie źle się kontaktowała z resztą komórek wątroby, to i wątroba będzie miała problemy, będziemy mieli zastoje, będziemy mieli jakieś niedomagania, a to z kolei odbije nam się na całym cyklu, jeżeli chodzi o cykl odżywczy w medycynie chińskiej, a tak samo na cyklu kontrolnym.
A jeśli chodzi o błonnik, jaką odgrywa rolę oczywiście w kontekście medycyny chińskiej na nasz organizm?
Więc tak jak Jarek powiedział, że błonnik nigdy nie jest jako to słowo użyte w medycynie chińskiej, bo nigdy nie było sklasyfikowane pod względem biochemicznym. Po prostu jest w jedzeniu i to zjedzenie musi być, że tak powiem, zdrowe, najlepiej bio, gdzie tego jest najwięcej, gdzie nie ma chemii, dokładnie tych, no chemii właśnie, chemii, więc szukajmy na ryneczku gdzieś zdrowe warzywa od rolnika, zdrowe owoce, jedzmy z tą skórką, bo tam, gdzie są te polifenole, jedzmy nawet suszone śliwki, suszone morele.
Mhm. Gdzie nie ma chemii? Od rolnika. Ale z drugiej strony to, co mówił też doktor Oleszczuk, no i nie tylko, z dzisiejszej medycyny wynika, że tam jest bardzo dużo cukru, więc jedno z drugim gdzieś tam się zaczyna ścierać, prawda?
Tak. Mhm.
Bo cukru rzeczywiście bardzo dużo ludzie jadają.
Tak.
Według medycyny to jest około 40 kg cukru rocznie zjada przeciętnie Polak.
Nie.
No to jakbyśmy postawili tutaj 40 kg cukru, no to myślę, że w rok, myślę, że tak, <laughs> ale w dzień na pewno nie.
To my byśmy tego nie zjedli tutaj. Tak, myślisz? <laughs> Ja nie wiem.
Na pewno nie.
Nie wiem.
No jest to na pewno toksyczne i właśnie jak jedząc Suszone owoce, gdzie tam jest cukier, prawda? Ja nie mówię, nie neguję tego, ale jak to wpływa wtedy na nasz organizm?
Ale ja nie myślę o tym, bo nie wiem, jak to jest. Jak jesz orzechy czy suszone owoce, no to zjesz, nie wiem, ile tego ludzie jedzą, ale tak kiedyś ktoś gdzieś usłyszałam, że jesz tego garść.
No nie więcej.
Czyli troszeczkę orzeszku, troszeczkę, nie wiem, tego, po troszeczku.
Czyli po troszeczku, czyli znowu nie przejadamy się, nie napełniamy tej miski.
Znowu nie przyjadamy się. To jest wszystko dla nas. To jest wszystko dla nas. Bóg stworzył to wszystko dla nas, ale jedzmy z umiarem, tak? I ostrożnie. I wszyscy to możemy zjadać. Są jakieś, wiadomo, przeciwwskazania, gdzie jest ta osłabiona śledziona, dla kobiet w ciąży, żeby jadły ostrożnie. Oczywiście też niech jedzą, te zielonki niech jedzą, tą omegę niech jedzą, ale to wszystko musi mieć no, równowagę, tak właśnie.
Równowagę. Mhm. Wszystko musi być w równowadze.
Wszystko, tak.
A czy nadmiar błonnika może osłabiać pracę chi śledziony?
Tak.
Może.
Może osłabić, dlatego że jest nadmiar, bo też nie wszyscy są przyzwyczajeni może do błonnika.
Nadmiar, mówimy o nadmiarze, tak.
Powinniśmy, ile jest tak gdzieś wyczytane, gdzieś 20 gram czy 25, niektórzy tam chorzy, to są różne, 30 gram czy ileś i teraz zależy, jak nam funkcjonuje śledziona, tak?
To są różne, tak. Mhm.
Jak nam funkcjonuje, bo
Ale błonnik generalnie jest bardzo zdrowy dla pracy naszych jelit, prawda?
jest zdrowy, ale tak, ale może go trzeba podzielić wtedy na cały dzień, że trochę teraz, trochę w obiad, trochę, no nie wiem, niekoniecznie na kolację, ale to jakoś może, no,
Mhm. Czyli około 10-20 gram dziennie to jest wystarczające, żeby nie dostać zaparć, ale żeby nie dostać zaparć, no to trzeba pić też czystą wodę, prawda?
żeby nie, no właśnie, tak.
Zioła.
I zioła, tak, ja to herbatki ziołowe oczywiście pijemy z
Mhm.
Tak, no bo z błonnikiem i z nadmiarem błonnika jest tak, że pamiętajmy, w czym błonnik jest, bo my dzisiaj jesteśmy przyzwyczajeni, ale wręcz jesteśmy skazani na to, żeby takie pożywienie jak właśnie zielona żywność, jak omega-3, jak błonnik dostarczać w suplementach, bo po prostu w pożywieniu naszym tego nie ma tak, jak powinno być.
mężem, tak.
I teraz błonnik, tak jak Sławcia wspomniała wcześniej, to były orzechy, to były owoce, to były warzywa, to była zielona żywność, tak, tam był błonnik. I teraz tego błonnika, jak w normalnych warunkach, wyobraźmy sobie teraz, ile mogliśmy zjeść dziennie owoców, warzyw czy innych rzeczy, które miały błonnik. No niezbyt dużo, czyli tak naprawdę odżywiając się racjonalnie, odżywiając się zgodnie z tradycyjną medycyną chińską, nie byliśmy w stanie zjeść tego tak dużo, żebyśmy zapchali w cudzysłowie nasze jelita i spowodowali problemy pracy śledziony, tak? Natomiast musimy wiedzieć to, że w naszych jelitach błonnik odgrywa bardzo ważną rolę. Dlaczego? Dlatego, że my mamy około 50 bilionów bakterii i mamy ponad 1000 gatunków tych bakterii. Ponad 1000. Czyli zobaczmy, jak to jest zróżnicowany mikrosystem. I teraz ten mikrosystem, ponieważ jest tak zróżnicowany, to potrzebuje, żeby odżywić ich wszystkich w takiej różnorodności różnych rodzajów błonnika.
Mówi się, tak jak Sławcia powiedziała, że medycyna chińska nie znała tego czynnika biochemicznego, czyli rozkładania tych naszych pokarmów na w cudzysłowie czynniki pierwsze, ale już teraz wiemy, że i mówi się o tym, że jest około 9 rodzajów błonnika, którym odżywiają się nasze bakterie, te dobre bakterie. Tak? Czyli 9 rodzajów błonnika. To teraz wyobraźmy sobie, jak ten błonnik dostarczyć w takich ilościach, żeby wszystkie z tych bakterii były odżywione i dostały swój błonnik. No, czy w samym jedzeniu jesteśmy w stanie to zrobić? No jest to bardzo trudne. Dlatego w dzisiejszych czasach to wspomaganie się suplementacją, zieloną żywnością, omegą-3, błonnikiem po prostu jest niezbędne, jeżeli chcemy prawidłowo funkcjonować. Bo ja tak zawsze mówię osobom, które do nas przychodzą po pomoc, że niestety czasy są takie, że mamy do wyboru albo spożywać kieliszek lekarstw, albo spożywać kieliszek suplementów. Jesteśmy skazani na jedną z tych rzeczy i od nas zależy, czy to będzie kieliszek leków, czy kieliszek suplementów. I z doświadczenia z osobami, które do nas przychodzą, korzystają z naszych porad, widzę to i wiem, że jeżeli ktoś dba o siebie i spożywa suplementy i uzupełnia swoją dietę, to jego zdrowie zupełnie inaczej wygląda niż osoby, które o to nie dbają, nie dlatego, że nie chcą, ale po prostu nie wiemy.
Nie potrafią.
Nie wiemy, nie potrafimy, nie mamy dostępu do tego.
Niewiedza, nie?
Dlatego pamiętajmy, tak jak Sławcia powiedziała, najadajmy się w 70%. Pamiętajmy, że śniadanie jedzmy jak cesarz, obiadem podzielmy się z przyjacielem, a kolację oddajmy wrogowi. I mamy wtedy też tak bardzo modne dzisiaj okna żywieniowe, tak? Jak kolację oddamy wrogowi, to do śniadania mamy okno żywieniowe i nie musimy nic wymyślać. Pamiętajmy o tym, ja też zawsze mówię, że jeżeli chcemy dbać o nasze zdrowie, to naśladujmy innych. Teraz takie modne są tak zwane niebieskie strefy. Wielu ludzi do nich nawiązuje, bo tam żyją ludzie, którzy żyją powyżej 100 lat, żyją w zdrowiu, dobrze się mają. Przyjrzyjmy się im, co oni robią w swoim życiu, że to zdrowie mają i że żyją tak długo i są w odpowiedniej formie. Nie będę teraz opowiadał o tym, co oni robią, jak, ale jeżeli jest ktoś zainteresowany, jeżeli tego poszuka, to niech ich naśladuje. Nie naśladuje tych, którzy mówią coś, a nic sobą nie prezentują, tylko naśladuje tych, którzy dożyli tych lat i w jaki sposób tego dokonali.
Zgadza się, dokładnie. No, pięknie to opowiedziałeś. Ja mam tutaj takie pytanie, które przyszło mi do głowy w międzyczasie, ponieważ no też tutaj z medycyny wiemy, że nasz język jest taką mapą tego, co się dzieje w naszym organizmie, prawda?
Dokładnie.
I po języku widać, jak funkcjonują nasze organy, czy mamy nagromadzoną wilgoć, czy mamy zastoje, czy mamy inne rzeczy na tym języku, czy gorąco, tak, czy coś się poważnego dzieje z naszym organizmem.
Gorąco.
I teraz, czy spożywanie błonnika może wyeliminować wilgoć z naszego organizmu? Czy to będzie widoczne? Bo na języku widać ewidentnie, kiedy mamy odcisk zębów czy inne rzeczy, prawda? Czy błonnik jest w stanie wyeliminować tą wilgoć z organizmu?
No ja myślę, że tak, że jest w stanie.
No jest dlatego, że wspiera nasz mikrobiom.
No.
Wspiera nasz mikrobiom, odżywia nasz mikrobiom. Jeżeli mikrobiom prawidłowo pracuje, wspiera naszą śledzionę.
Tak.
Jeżeli wspiera naszą śledzionę, to za usuwanie tej wilgoci odpowiada nasza śledziona, czyli jeżeli ona prawidłowo funkcjonuje, a śledziona jest w parze z żołądkiem, tak, no to ta para powoduje, że będziemy mieli takie funkcjonowanie organizmu, które nie pozwoli na to, żeby ta wilgoć się tworzyła i żeby ona powstawała i żeby powodowała u nas problemy zdrowotne i żeby wpływała na resztę naszego organizmu.
Układ pokarmowy. Dokładnie.
Czyli to jest ciągle w medycynie chińskiej trzeba sobie uświadomić to, co mówiłem na początku, że pożywienie to jest pierwsza rzecz, od której zaczynamy. Jeżeli bierzemy jakąkolwiek księgę medycyny chińskiej, jeżeli zaczynamy mówić o zdrowiu, to się zaczyna od tego, co jesz i jak jesz. Wiadomo, że później są jeszcze emocje, jest to, jak dużo pracujesz i czy potrafisz się regenerować, czyli żeby był w tym umiar. Oczywiście jest ważny wysiłek fizyczny, ale oczywiście z umiarem. Tak? Jeżeli to wszystko będzie prawidłowo i dobrze, będziemy dobrze wykonywać i będzie to połączone, no to wtedy nie będziemy mieli problemów, tak?
Połączone?
Ale bez błonnika będziemy mieli problemy ze śledzioną, z nadmiarem błonnika będziemy mieli problemy ze śledzioną, a jeżeli wszystko zharmonizujemy, ta śledziona nie pozwoli na to, żeby ta wilgoć się wytwarzała.
Czyli takie indywidualne podejście do każdego, tak jak zawsze mówię, tak jak medycyna chińska mówi.
Mhm.
Przychodzi ktoś, oglądamy ten język, oczywiście wilgoć możemy zbadać też i w pulsie, czy jest chła, to się wtedy nazywa i dokładnie wiemy.
Mhm.
I wtedy ilość tam, na przykład jak jest choroba jakaś, to nie jest to, że mamy jeden wzorzec zaburzenia i sięgamy z półeczki, nie wiem, jakieś ziółko czy tableteczkę i dla każdego jest i dla ciebie, i dla ciebie, i dla ciebie, i dla mnie.
Po jakieś tabletki. No trzeba podejść holistycznie do człowieka.
Holistycznie, dokładnie, popytać, cała diagnoza trwa, nawet może trwać długo, długo, długo. Często jest jeszcze tak, nie wiem dlaczego, że czasami jak ludzie przychodzą, to najzwyczajniej w świecie kłamią. Nie chcą wszystkiego nam powiedzieć, tylko po co?
Niesamowite. No.
Skoro my mamy mu pomóc i ma powstać odpowiednia, wstydzą się chyba, odpowiednia ma powstać receptura ziołowa i odpowiednia receptura akupunkturowa, bo Jarek jest akupunkturzystą, prawda?
Boją się, wstydzą się może. Mhm. Wiem, sama korzystam.
Tak, właśnie.
Bańki, masaż.
No i dlatego się dziwię, jak ludzie przychodzą i czasami mówią, Przyszedłem do was, bo już lekarze rozkładają ręce i już powiedzieli, że nam nie pomogą.
Rozkładają ręce.
No to powiedz całą prawdę, tak?
Mhm.
No powiedz całą prawdę, a nie dopiero później w trakcie, nie wiem, przyjdzie raz, drugi, trzeci, to dopiero wychodzi tak, a jednak się źle wypróżnia, bo się przyznał, w końcu się przyznał. Albo nas polubił tak, że się dopiero przyzna, <laughs> że się źle otworzył się jak książka, albo jakie emocje nim targają, nie?
Otworzył się, jak książka.
I dopiero to po czasie wychodzi, nie?
Zgadza się.
Tak.
Bardzo dziękuję za tak wyczerpujące informacje, których mi tutaj udzieliliście. Myślę, że nasi słuchacze są równie usatysfakcjonowani waszą wypowiedzią. Jeśli coś było niedopowiedziane, oczywiście możecie się Państwo dowiedzieć, kontaktując tutaj z Jarkiem, ze Sławcią, jak również i ze mną. Zapraszam Państwa do polubienia i do odtworzenia strony www.jęczmienbio.pl. A jak tradycji przystało, podnieśmy toast na zdrowie w telewizji Na zdrowie z naszymi gośćmi i za zdrowie nas wszystkich.
Na zdrowie i za zdrowie.
Dziękuję serdecznie i Wam, i Państwu za uwagę.
Zdrówko.
Dziękujemy.
Na zdrówko.